JEŻ, Junior Edu Żywienie, czyli program pilotażowy, którego zadaniem ma być stworzenie klasopracowni właśnie takich jak tutaj, ale też szkolenie nauczycieli po to, żeby wprowadzać dobry styl jedzenia i żywienia w szkołach od najmłodszych lat.
Wszyscy wiemy, że po dobie COVID-u jesteśmy w sytuacji dużych zaniedbań zdrowotnych i dlatego takie warsztaty, gdzie przedstawiamy właśnie, jak żywić się zdrowo, smacznie i ze zdrowych produktów, mają ogromne znaczenie po to, żeby budować te wzorce dobrego żywienia.
Ten program JEŻ, czyli Junior Edukacja Żywienie, jest programem unikalnym w skali krajowej i w skali międzynarodowej, przede wszystkim ze względu na jego kompleksowość, komplementarność i skalę. Kompleksowość, dlatego że ujmuje badania i działania skierowane do dzieci, rodziców i nauczycieli. Komplementarne, dlatego że wykorzystuje zasoby uczelni i instytutu i środowiska, która zajmuje się badaniami i wdrożeniami w zakresie nauk żywieniowych, oraz skala, czyli ogromna próba unikalna liczona w dziesiątkach tysięcy respondentów, które posłużą do utworzenia rozwiązań dla tego problemu.
Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, PZH, Państwowy Instytut Badawczy realizuje program JEŻ między innymi dzięki doświadczeniu, jakie wcześniej zdobył w realizacji Narodowego Centrum Edukacji Żywieniowej. Przygotowaliśmy materiały edukacyjne oraz karty pracy uczniów klas 1-3 pomagające nauczycielom w edukacji żywieniowej.
Wszystko po to, żeby zdrowie naszych dzieci w przyszłości było lepsze niż nasze.